W sobotę dwudziestego dziewiątego września blisko sześćdziesięciu rowerzystów wzięło udział w masowym przejeździe rowerowym ulicami Stargardu Szczecińskiego. Organizatorem rowerowej wycieczki było Stargardzkie Porozumienie Rowerowe. Była to kolejna wspólna akcja grupy zapalonych rowerzystów, mająca zwrócić uwagę na potrzebę budowania wciąż nowych ścieżek rowerowych, stojaków na rowery i prezentująca rower jako alternatywny sposób poruszania się po mieście.
Chcemy pokazać swoją obecność na ulicach miasta. Chcemy apelować o bezpieczne przejazdy, o bezpieczeństwo na ulicach Stargardu, o bezpieczną infrastrukturę. Ostatni przejazd, jak pamiętacie, majowy, był niestety poświęcony naszym dwóm kolegom tragicznie zmarłym po wypadku z, z ich udziałem, kiedy pijany, pijany bandyta wjechał w kolumnę rowerzystów w Żabowie koło Pyrzyc. Oby takich okazji, okazji było, nie było wcale, żeby, żeby rowerzyści czuli się bezpieczni w czasie jazdy i żeby, i żeby nie było takich wypadków z udziałem rowerzystów.
Na rynek staromiejski, który był miejscem zbiórki rowerzystów, przyjechały panie, dotarli panowie, były dzieci i młodzież, czyli całe stargardzkie rodziny. Stargardzkie Porozumienie Rowerowe jest inicjatywą obywatelską skupiającą stowarzyszenia i kluby o charakterze turystycznym, ekologicznym i szeroko pojętej turystyce rowerowej. Stargardzcy rowerzyści w asyście Policji, Straży Miejskiej i naszej telewizji ruszyli na ulice miasta.
Wszyscy wychodzili z kotem na ulicę i oglądali biało-zielone.
W odrobinę wyrozumiałości
Masowy przejazd rowerowy zakończył się na Żabim Uroczysku. W programie imprezy zorganizowanej przez Proeuropejskie Centrum Ekologiczne znalazły się między innymi prelekcje na temat czynnej ochrony przyrody i recyklingu, wystawa plastyczna, ekorajd na orientację, mecze siatkówki, turniej szachowy, wspólne ognisko, a dla najmłodszych stolik małego ekologa. Sprzątanie ziemi na Żabim Uroczysku to przedsięwzięcie w ramach Czystego Lasu, projektu realizowanego z inicjatywy Stargardzkiego Stowarzyszenia Proeuropejskie Centrum Ekologiczne. Jego główne założenia to czynna ochrona użytku ekologicznego, przywrócenie funkcjonalności leśnych alejek i polan w celu stworzenia dogodnych miejsc do rekreacji i wypoczynku dla osób odwiedzających to urokliwe miejsce, edukacja przyrodnicza poprzez stworzenie ścieżki dydaktycznej oraz organizacja zajęć pozalekcyjnych dla szkół i przedszkoli. Każdy, kto wziął udział zarówno w przejeździe rowerowym, jak i imprezie ekologicznej, na pewno nie żałował. Piękna pogoda, wspaniali ludzie, bardzo dobra atmosfera. Wszystko, co potrzebne do udanej imprezy.
Nie daj się, nie daj, tak. Może jak będziesz tak krzyczeć, to ci to, to sama zdobędziesz ten punkcik. Bez podpowiedzi. Bardzo dobrze, bardzo dobrze wam to idzie, świetnie. Słuchajcie, to nie berek, ani nie podchody. Dobrze, i tym magicznym sposobem Gabriela zdobywa trzeci punkt, samolocik. Bardzo proszę podziękować sobie w japońskim stylu. Pan Mirek jeszcze cyknie pamiątkową fotkę. Cieszę się, że jesteście bardzo zadowoleni, natomiast my już musimy wracać do naszych rozgrywek. Bardzo dobrze. Jeszcze kilka elementów z K jeden, z K dwa, W M A i innych stylów walki. Pięknie podziękowali sobie, to jest najważniejsze. Nieważne kto wygrał, ważne kto